Podobno Doda odpowiedziała na mój film. Posłuchajmy.
Zarzucacie mi jakimiś komentarzami jakiegoś kolejnego typa, ja nawet nie wiem, o kim wy mówicie.
To nie ma znaczenia, kto jest autorem. Znaczenia mają te wszystkie twoje kłamstwa, które tam zostały ujawnione.
Wiecie, jak łatwo teraz kupić na zamówienie jakiś, mm, jakiś e, i artykuł, i mm, filmik na YouTubie?
No, Doda wie najlepiej, bo sama kiedyś miała załatwić w Super Expressie artykuł oczerniający jej byłego faceta. Nie mierz wszystkich swoją miarą.
No przecież komu normalnemu za darmo by się chciało, k***wa, <laughs> dzieci grzebać? I spędzać miesiąc na sklejaniu jakiegoś gówna po prostu w jakiejś lasce, która i tak ma to w dupie. I nic to nie zmienia w jej życiu.
Ja nie robiłem tego filmu dla ciebie. Jak ci to przyszło do głowy?
No przecież to trzeba być Januszem biznesu, żeby coś takiego wymyśleć.
To w końcu jestem Januszem biznesu, czy jednak zlecił mi ktoś ten film za pieniądze? Jak zwykle sama sobie zaprzeczasz.
No.
To wszystko. Niestety Doda nie odniosła się do ani jednego zarzutu postawionego jej w tym filmie. Na przykład, Doroto, nie powiedziałaś, czy wpłaciłaś już sto tysięcy złotych za zakład, który ze mną przegrałaś.
Zapłacę sto tysięcy złotych na wybrany cel charytatywny od razu, od razu po prostu gotówką, dla osoby, która mi udowodni, że którąkolwiek z afer wszczęłam ja.
Wpłaciłaś? Bo pieski czekają. Aha, no i pozdrawiam serwisy plotkarskie, które wciąż udają, że mojego filmu nie ma. Nawet Doda już nie udaje, a wy dalej swoje.
Y mi cuestión es, ¿por qué?
Patrząc trochę na to wszystko z boku, to trochę wygląda tak, jakby każdy po prostu uwziął się na ciebie i wszystko było przypisane tobie. Zgodzisz się z tym?
No głupio to wygląda, no.